Hej, a w zasadzie ciao, bo rok w szafie fana kończę z najładniejszą koszulką tego sezonu. Oto włoska Venezia FC, więc nie zapomnijcie o zostawieniu suba z dzwonkiem i łapki w górę. Przed nami ciekawostki. Klub ten powstał już w 1907 roku i przez większość swojej historii gra w drugiej lub pierwszej lidze włoskiej. Sukcesy? Największy to Puchar Włoch jeszcze w 1941 roku i rok później trzecie miejsce w Serie A. Do Serie A wrócili w tym sezonie po 20 latach. Ich Stadio Pierluigi Penzo wyróżnia się tym, że to jedyny obiekt piłkarski we Włoszech, do którego można również dopłynąć łodzią. To też drugi najstarszy włoski stadion piłkarski po Luigi Ferraris w Genui. Pomarańczowo-czarno-zieloni, skrzydlate lwy i laguniacy to przydomki drużyny z Wenecji. Ostatnie lata dla klubu z Wenecji były ciężkie. W 2005 ogłoszono bankructwo klubu. Odrodził się potem ponownie bankrut w 2009 i ponownie w 2013. Pierwsze kolory koszulek Wenecji były czerwono-niebieskie, podobne do Genuy. Rok później zmienili je na zielono-czarne, a po latach doszedł jeszcze charakterystyczny pomarańczowy. Polski ślad w Wenecji, proszę bardzo, Kenneth Zaigbo. Jeden z najlepszych transferów Legii w historii, bo Nigeryjczyk, który zachwycał w Warszawie po zainkasowaniu 1,8 miliona dolarów, w Wenecji leczył głównie kontuzję. No i ta koszulka sezon 2021-22. Koszulka, po której o Wenecji znów zrobiło się głośno. W końcu prezentowano ją jak na kraj mody przystało, z przepychem. No i szybko zdobyła serca fanów futbolu na całym świecie. A teraz zobaczycie ją z bliska. Czarna z bardzo fajnym wzorem i złotymi gwiazdkami w kształt leżącego trójkąta. Jest herb klubu, na środku trzy kolory i logo producenta technicznego Kappy również na rękawach. Na kołnierzyku i zakończeniach rękawów nie zabrakło też tradycyjnych dla klubu kolorów zielonego i pomarańczowego. Jest i oznaczenie modelu Combat, a z tyłu zobaczycie cały ten ciekawy wzór bardzo dokładnie. Dokładnie kolejny rok Szafa Fana za nami. Dziękuję za wszystkie suby z dzwonkami i łapki w górę i proszę o więcej. Na razie!